Onegdaj zamki i pałace rozsiane po terenie dzisiejszej Ukrainy były regionalnymi ośrodkami kultury cywilizacji ukraińskiej. Niestety dziś już ich nie ma lub po prostu są zdewastowane. Jednak w Kijowie kiełkuje ambitny plan. Plan odtworzenia chociaż namiastki świetności ukraińskiego Luwru. Jest jednak pewien problem.
Część zbiorów przeniesiono do Wrocławia i Warszawy.
No i wiecie, jak to jest. W niedalekiej przyszłości może się okazać, że wypadałoby je oddać. Więc zapraszam. <laughs> Witam Was. Temat wyszarpał dla nas kapitan Żbik, w sensie dla swoich czytelników. A Wy zapewne zastanawiacie się, o co chodzi. No ja sam jestem lekko zdezorientowany, więc chyba warto wybadać, co tam się dzieje. Sam artykuł jest w całości poświęcony kilku dworkom i ich kolekcjom. Natomiast samo pytanie odnośnie ukraińskiego Luwru jest pytaniem otwartym, chociaż wskazuje się na jeden konkretny dworek, pałacyk w Rozdolu w okolicach Kijowa i porównuje się tamtejsze ówczesne zbiory do tych z British Museum. W 1903 roku polski kulturoznawca Stefan Krzywozewski zauważył, że zawartość i wielkość kolekcji Lanckorońskich można porównać ze znanym British Museum z początku XX wieku. Tak, tak, nie przesłyszeliście się. <laughs> Kolekcji Lanckorońskich. To jest właśnie ten sekret ukraińskiego Luwru czy innych zamków nad Dnieprem. Jeżeli któryś z możnych rodów miał w tamtych rejonach dworek lub inne latyfundium, no to został przeflancowany na szlachtę ukraińską. No jest mowa o Rzewuskich, o rodzinie Lanckorońskich. Rozpisują się na temat Potockich.
To wcale nie jest podobne, wcale nie jest podobne.
Wiecie, ja się obawiam, że jak tak dalej pójdzie, to to towarzystwo odkryje, że kiedyś rozmawiało po polsku i miało stolicę w Krakowie. A nie, przepraszam, to już było.
Ukraińcy twierdzą, że założyli Polskę. Według kontrowersyjnego przewodnika Kraków to staroukraińskie miasto, a Mikołaj Rej i Jan III Sobieski to Ukraińcy.
Natomiast sam artykuł wydaje się z tych z gatunku ku pokrzepieniu serc i kończy się słowami: i mamy wielowarstwową historię, ciekawą, różnorodną. Uświadomienie sobie tego pozwala zrozumieć, że Ukraińcy mieli świetną europejską przeszłość i na pewno będzie europejska przyszłość. Jednak wydaje się, że artykuł nie powstał przypadkowo. Co więcej, jeżeli się wczytać w ukraińskojęzyczny internet, to jest jeden z cyklu artykułów poświęconych konkretnemu pałacykowi, pałacykowi w Rozdolu, czyli Temu, którego kolekcję porównuje się do British Museum. Otóż pół roku temu znalazł on nowego właściciela. To jest ukraiński biznesmen, ja sobie tutaj przeczytam, Igor Lisicki. To o nim na samym końcu, bo przecież my dzisiaj nie o biznesie, tylko o sztuce, prawda? No i chłop obiecuje cuda na kiju, że tam zrobi sanatorium dla weteranów, szkołę językową, może hotel, może galerię. No generalnie prasa ukraińskojęzyczna tym tematem żyje. No i też trafiłem na wątek śledztwa. Gdzie się podziały tamte kolekcje? Teraz część kolekcji przechowywana jest w Wiedniu, Warszawie, Krakowie, Dobrobyczu, Odessie i Petersburgu. Niektóre eksponaty są w prywatnych rękach. Muzeum Dobrowyczu mieści 200 eksponatów z Pałacu Dzielskiego, na przykład stare chińskie wazony i akwaria dla ryb, obrazy antyczne, przybory kuchenne. Ale zostały wytropione także droższe eksponaty, chociaż nie jest potwierdzone, czy one w ogóle się tam znajdowały. Ja wiem, że to jest popaprane, no ale co ja mogę? Czytam <laughs> wam ukraiński mainstream. Szczególnie wiele arcydzieł przechowywano w Pałacu Rzewuskich pod rządami rodziny Rzewuskich, która miała ukraińskie korzenie. Prawdopodobnie wśród nich znajdowały się dwa obrazy Rembrandta van Rinia, Dziewczyna w ramce i żydowska Panna Młoda. Jak mówi Szczerko, w zbiorach szlacheckich znajdowało się wówczas wiele takich kulturowych rzeczy. Dzieła sztuki miały jednak także znaczenie historyczne. W domyśle dla cywilizacji ukraińskiej. Istnieje jednak wiele przykładów wpływu starożytnych zbiorów majątków rodzinnych na kulturę współczesnej Ukrainy. Tak. Szlachcic Józef Kalasanti Diduszycki założył bibliotekę w Potoryci, obecnie obwód lwowski. Z biegiem czasu liczba ta wzrosła do 50 tysięcy ksiąg i rękopisów. Po wkroczeniu władzy sowieckiej część biblioteki przeniesiono do Wrocławia, resztę rozproszono pomiędzy różnymi oddziałami.
A ta dziewczyna w ramce to jest dziewczyna w ramie obrazu. Sprawdziłem, gdzie ten obraz się aktualnie znajduje. W Galerii Arcydzieł Zamku Królewskiego w Warszawie. Czy trzeba będzie go oddać? No, z jednej strony nie jest w ogóle potwierdzone, że tam był, ale z drugiej strony przecież
Rembrandt był Ukraińcem.
pytanie, na ile to jest nawijanie makaronu na uszy, a na ile ktoś szykuje jakąś grubszą akcję. No powiem tak, troszkę o tym panu poczytałem, palcem poczęty nie jest. W 2020 roku wraz z Wołodymirem Zełenskim polecieli do wujaszka Klausa do Davos, czyli to musiała być oficjalna delegacja.
Prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski podczas swojego wystąpienia na Światowym Forum Ekonomicznym w Davos wezwał inwestorów na Ukrainę i ogłosił dla nich propozycję. Część inwestorów przyjęła ten komunikat pozytywnie, inni czekają na działania i chcą bardziej systematycznej pracy rządu i PO.
Inwestor, współzałożyciel Ukraińskiego Instytutu Przyszłości Ihor Liszki, powiedział o tym Chanel 24, obecnie przebywa także w Davos. Chłop nadzorował tematy covidowe, co prawda lokalnie, wtedy kiedy ojczyzna wzywała. W Kijowie centralą antykryzysową kierowali Ihor Liski i Maksym Bachmatow. Rozmawialiśmy i dzieliliśmy się naszymi doświadczeniami, czyli jak 10 lat w 8 dni. Robi kasę na przetwórstwie żywności, czyli pewnie teraz ma żniwa.
W sumie to chłop działa w wielu branżach, wśród głównych obszarów pracy firmy opieka zdrowotna, papier, przemysł spożywczy i drzewny, rozwój i wdrażanie rozwiązań w zakresie oszczędności energii, handel gazem, dostawa produktów rolnych.
Nie jest to oligarcha, przynajmniej w staroszkolnym znaczeniu, ale cały czas zawodnik wagi ciężkiej. No i to tyle. Monitorujmy temat, zobaczymy, co się z tego ulęgnie. A jeżeli Wam mało, zapraszam Was na zakładkę wideo. Wejdźcie, sprawdźcie, może Was coś ominęło, może Was coś zainteresuje. No i oczywiście odsyłam na kanał z giereczkami. Dziękuję wszystkim osobom, które wspierają ten kanał, a pamiętajcie, że każdy z Was jest realnym wsparciem. Wystarczy być, wystarczy pamiętać. Życzę Wam miłego dnia, miłego wieczoru i pozdrawiam Was serdecznie.